Dzieci Bożych, wielbić Pana. To jest naprawdę przywilej, to jest radość spotykać świętych ludzi na swojej drodze.
Hallelujah.
I cieszę się, że możemy razem cieszyć się, wielbić Boga i oddawać Mu chwałę. Myślałem trochę, o czym powiedzieć, bo jak jest ktoś 40 lat prawie z Panem, no to można tych historii wymieniać mnóstwo, tak? Ale chciałem się skupić chyba na tym, co jest najważniejsze, kochani. Najważniejsze jest to, że żeby przetrwać tyle lat z Bogiem, to trzeba trwać w Słowie i mieć relację z Duchem Świętym. I to była siła, i to była rzeczywistość, i to była realność tego, że mogę dzisiaj być tutaj i wielbić Boga, i cieszyć się, i robić to, co razem robimy. I chciałbym tak na początek troszeczkę zacząć od słowa. Sorry, że będę robił to z telefonu, ale to ma być krótko, więc nie będziemy się tam jakoś tutaj. Kochani, Słowo Boże było inspiracją i jest inspiracją dla mojego życia przez cały czas. Gdyby nie to Słowo Boże i nie ta praca Ducha Świętego, to na pewno nie byłoby mnie tutaj dzisiaj i nie mógłbym dzielić się z wami tym, co Bóg robi w moim życiu, tak? Ja chciałbym zacząć po prostu od tego, co zrobił Jezus, tak? Jak On zaczął. To był Izajasza 61:1. Jezus powiedział: Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił, posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski Pańskiej i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszał wszystkich zasmuconych. Kochani, tak naprawdę to się nie zmieniło, tak? Jezus przyszedł, aby objawić Ojca, pokazać Jego charakter, dać nadzieję, uwalniać, uzdrawiać, czynić te wszystkie rzeczy. I wiemy, że On to wszystko czynił, ale On żyje, On żyje w nas i daje nam tą możliwość, żebyśmy przez Niego czynili te rzeczy. Zostawił polecenie swoim uczniom, abyśmy głosili Ewangelię. Idźcie na cały świat, głoście Ewangelię każdemu stworzeniu. I też to robimy, tak? To jest jakby takim uniwersalnym działaniem Boga dla każdego człowieka i każdy z nas po prostu może to robić i ja to robię. I tak naprawdę to jest siłą napędową mego życia. W kościele przeszedłem przez, można powiedzieć, wszystkie służby, jakie są dostępne przez tyle lat. Spróbowałem każdej, włącznie z uwielbieniem nawet. Też taki miałem przywilej i to jest fajna sprawa. Ale tak naprawdę naszą rolą, albo zadaniem, albo charakterem, bym powiedział, jest to, aby objawiać ludziom, którzy żyją dookoła nas, Chrystusa, takiego, jakim On jest.
Tak jak też mówi o tym Paweł, tak, w drugim liście do Koryntian, siebie samych badajcie, czy trwacie w wierze, siebie sami doświadczajcie, czyż nie wiecie o samych sobie, że Jezus Chrystus jest w was. Chrystus jest w nas, Chrystus w nas żyje.
Alleluja.
To On daje siłę do tego, żebyśmy mogli robić to, co robimy, żebyśmy mogli wychodzić na ulicę, żebyśmy mogli docierać do ludzi, żebyśmy mogli ich podnosić, żebyśmy mogli z nimi spędzać czas, żebyśmy mogli się radować. I kochani, kiedyś ktoś mi zadał takie pytanie, no i co z tego, że tak głosicie? Gdzie te nawrócenia? Gdzie te takie cudowne rzeczy? Gdzie to, co czytamy w Biblii? Ile wskrzeszeń, ile uzdrowień? I trochę mnie to zasmuciło jako wierzącego człowieka, bo jak czytamy w Biblii, to dzieją się niesamowite sytuacje. Ja ich doświadczyłem też w swoim życiu, w życiu wielu wierzących ludzi. One też się dzieją w kościołach, dzieją się, o nich może się mało mówi, ale one się dzieją, cały czas się dzieją. Ale myślę, że to, co w moim sercu wyrosło, czym chciałbym się podzielić, że nie dostrzegamy największego cudu, jaki mamy tak naprawdę. To jest obecność żywego Boga w nas. Że Bóg doskonały, niesamowity, nieograniczony czasem ani miejscem, zamieszkał w tak ograniczonym człowieku jak ja, człowiek.
Amen.
I kochani, to jest ten cud. To jest cud radości. To jest cud naprawdę zbawienia. Cud życia. I często zapominamy o tym, trochę tak stajemy się takimi ludźmi, którzy tak trochę szemrzą jak ci na pustyni, bo nie dostrzegamy pewnych rzeczy. Chcielibyśmy te widzieć wszystkie takie nadzwyczajne sytuacje. Ale myślę, że to jest nadzwyczajna sytuacja, że Bóg święty, kochany, rzeczywisty żyje w nas i daje nam siłę do tego, żebyśmy mogli trwać z Nim i cieszyć się. I chcę wam powiedzieć, że te 40 lat prawie jedności z Bogiem pokazuje jedną rzecz, że dla mnie to tak naprawdę, ja czasami mam wrażenie, że się wczoraj nawróciłem. To jest codziennie świeża i nowa woda życia. I jeżeli człowiek ma tylko ochotę i dostępność da Bogu, to Bóg wykorzystuje, daje możliwości. Dał mi możliwość współpracy z Kamilem, dał mi możliwość współpracy tutaj z Piotrem, z Łukaszem współpracujemy. To z Wojtkiem potrafimy się spotkać gdzieś tam. I to jest fajne, że można po prostu, jeżeli damy dostępność, kochani, to naprawdę Bóg powie, oto jestem i poprowadzę Cię i dam Ci szansę, żebyś mógł jakby manifestować mnie, żebyś mógł pokazywać mnie, bo tak naprawdę jak Jezusa zapytano mniej więcej o to samo, dlaczego to robi, to co powiedział. To mówię Ewangelii Jana o tym. Bóg mój działa, Ojciec działa i ja działam, tak? Kochani, tak samo jest dzisiaj. Bóg działa, On chce się poruszać. On działa, On się rusza i my jesteśmy dla Niego dostępni. Może patrzysz na siebie i myślisz, no ale nie mam jakiegoś specjalnego talentu, nie mam super świadectwa, nie mam jakiegoś nadzwyczajnego obdarowania.
Ale mówię Ci, że masz nadzwyczajne obdarowanie, bo masz Boga żywego, który mieszka w Tobie. I dzięki temu, że ten Bóg mieszka w Tobie i we mnie, mogę wychodzić, mogę głosić, mogę dotykać, a ludzie chcą słyszeć. Chcą słyszeć. Oni potrzebują zwykłych ludzi, nie potrzebują tam super jakichś, nie wiadomo, gwiazd. Potrzebują zwykłych ludzi, którzy do nich wyjdą i będą z nimi rozmawiać. Dlatego, kochani, zachęcam na koniec, będą kończąc, żebyśmy naprawdę ufali Bogu, żebyśmy się nie bali, żebyśmy wiedzieli, kto w nas jest i kto tak naprawdę daje nam tę siłę. To jest osoba Ducha Świętego, Bóg Duch Święty, żyjący nas poprzez swoje Słowo. Również chce wyrażać się poprzez nasze ręce, poprzez nasze usta, chce wyrażać swoją moc i dotykać tych ludzi. Dlatego bądźmy dostępni. Bo tak jak powiedział apostoł Paweł w liście do Rzymian w 11 rozdziale, z Niego, przez Niego i dla Niego jest wszystko. Także Jemu chwała i cześć i dziękuję, że mogłem się z tym z wami podzielić. Mam nadzieję, że zachęciłem was do czegoś, że mimo upływu lat, jak gdyby Bóg nadal jest świeży i Bóg zawsze jest radością, i Bóg jest zawsze siłą i daje tą energię, i daje tą siłę, i daje tą zachętę. I ja wiem, że jest więcej, więcej, więcej i codziennie będzie więcej i nigdy się to więcej nie skończy. Zawsze będzie więcej, bo Bóg jest nieograniczony ani czasem, ani miejscem. Bądźcie błogosławieni. Amen.
Amen.
Amen.